A czy zauważyłeś, że kot potrafi być niezwykle czuły w jednej chwili, a zupełnie obojętny w następnej? Wydaje się, że te zwierzęta mają swoje tajne zasady. Kogo kochać, komu ufać i dla kogo włączyć głośne mruczenie. I nieraz zastanawiamy się, dlaczego mój kot mnie unika, a siada właśnie przy gościu, który dopiero co wszedł. Prawda jest taka, że koty mają swoje małe sekrety zaufania. Kiedy je zrozumiesz i zaczniesz stosować na co dzień, zdobędziesz nie tylko sympatię pupila, ale staniesz się dla niego tą jedyną osobą, przy której kot czuje się naprawdę szczęśliwy. Dziś opowiem Ci o 9 sekretach, dzięki którym kot zacznie Cię uwielbiać. Niektóre z nich zaskoczą Cię swoją prostotą, inne głębią. Razem tworzą obraz prawdziwej więzi między człowiekiem a kotem. Największym błędem wielu ludzi jest próba zmuszenia kota do czułości wtedy, kiedy to my tego chcemy. Bierzemy na ręce, przyciskamy, obejmujemy i czekamy na wdzięczne mruczenie. Ale działa to odwrotnie. Kot zaczyna się wyrywać, sprzeciwiać, a nawet obrażać. Kot ceni wolność. Sam decyduje, kiedy podejdzie, położy się obok czy usiądzie na kolanach. I jeśli szanujemy ten wybór, zaufanie staje się silniejsze. Wystarczy dać mu przestrzeń i czas, a wróci sam z jeszcze większym ciepłem i szczerością. To właśnie najważniejszy sekret prawdziwej kociej miłości. Kot kocha cię nie za to, że narzucasz mu pieszczoty, ale za to, że pozwalasz mu być sobą. I kiedy kot rozumie, że przy tobie jest bezpieczny i jego wolność nie jest ograniczana, daje w zamian to, co najcenniejsze: zaufanie, przywiązanie i niekończące się mruczenie. I tutaj pojawia się kolejny ważny szczegół. Nawet jeśli kot sam przyszedł i zaufał ci, to nie znaczy, że możesz go głaskać jak chcesz. Każdy kot ma swoje strefy zaufania i strefy tabu. I właśnie od tego, jak dobrze potrafisz je rozróżniać, zależy, czy twój kot będzie mruczał z zadowolenia, czy odwróci się i odejdzie. Większość kotów uwielbia, gdy głaszczesz je pod brodą, za uszami albo wzdłuż grzbietu. Te dotknięcia działają na nie jak relaksujący masaż. Ale wystarczy dotknąć brzucha czy ogona i reakcja może być zupełnie inna, od gwałtownego machnięcia łapą po ciche odejście. To proste, w tych miejscach kot czuje się bezbronny, a nieostrożne wtrącenie niszczy zaufanie. Dlatego sekret tkwi w obserwacji i wyczuciu. Jeśli kot sam nadstawia głowę albo plecy, to jego zaproszenie. Jeśli się odwraca lub odchodzi, znaczy, że czas czułości minął. Szacunek do tych sygnałów zamienia zwykłe głaskanie w moment prawdziwej bliskości. I kiedy kot otrzymuje od ciebie właściwe dotknięcia, zaczyna kojarzyć cię z przyjemnością i komfortem. Ale jest jeszcze jeden język, który działa nawet szybciej. To jedzenie.
Droga do kociego serca często prowadzi przez miskę i tutaj także są sekrety. Koty są niezwykle wybredne w jedzeniu. Jedne lubią kawałek gotowanego kurczaka, inne przepadają za mokrą karmą, a jeszcze inne reagują tylko na określone smakołyki. I właśnie tu kryje się sekret. Dobrze dobrany przysmak staje się uniwersalnym kluczem do kociego serca. Działa jak język zrozumiały bez słów. Wyobraź sobie, kot sam podchodzi, ociera się o nogę, patrzy ci prosto w oczy. I w tej chwili dajesz mu mały kawałek tego, co uwielbia. Dla niego to nie tylko jedzenie, to utrwalenie pozytywnych emocji. Przy tym człowieku czuje komfort, ciepło i jeszcze dostaje przyjemność. Z czasem kot zaczyna kojarzyć twoją obecność z radością i bezpieczeństwem. Ale pamiętaj, smakołyk nie może stać się łapówką ani zastępować uwagi. Jeśli dajesz go zbyt często, kot przestanie traktować go jako wyjątkowy znak i zacznie domagać się jedzenia jak czegoś oczywistego. Prawdziwy sekret tkwi w umiarze. Niech smakołyk będzie mały, ale zawsze podany we właściwej chwili. Jest jeszcze jedna subtelność. Koty wyczuwają szczerość. Jeśli podajesz przysmak w pośpiechu lub bez zaangażowania, kot to zauważy. Ważne, by moment poczęstunku łączył się z twoją uwagą. Miękki głos, ciepłe słowo, delikatne dotknięcie. Wtedy przysmak staje się nie tylko jedzeniem, ale rytuałem zaufania i przyjaźni. Właśnie tak mały kawałek czegoś pysznego staje się wielkim wkładem w waszą więź. Bo koty, podobnie jak ludzie, cenią nie tylko sam dar, ale też sposób, w jaki jest ofiarowany. Każdy kot ma swoje terytorium. To miejsce, w którym czuje się całkowicie bezpiecznie. To może być parapet, przytulne pudło, fotel przy oknie albo nawet róg twojego łóżka. Czasem myślimy, co za różnica, gdzie on leży. Ale dla kota to nie tylko miejsce odpoczynku, to jego własna twierdza. Dlatego tak ważne jest poszanowanie granic pupila. Spróbuj na siłę wygonić kota z ulubionego miejsca albo narzucić mu nowe, a zobaczysz obrażone spojrzenie, niezadowolone miał albo wręcz demonstracyjne odejście. Dla kota to sygnał: nie rozumieją mnie, nie słuchają mnie. A zaufanie buduje się odwrotnie, na szacunku. Człowiek, który to uwzględnia, staje się dla kota sojusznikiem. Nie odbierasz mu przestrzeni, nie wkraczasz do jego małego świata bez zaproszenia. A w zamian kot chętniej dzieli się z tobą swoim zaufaniem i pozwala podejść wtedy, gdy sam jest gotów. Ta zasada działa także w drobiazgach. Jeśli kot schował się pod łóżko, nie wyciągaj go na siłę. Potrzebuje czasu, by się uspokoić czy odpocząć. Jeśli wybrał miejsce na szafie, pozwól mu tam zostać. W takich gestach objawia się szacunek, który koty cenią bardziej niż nam się wydaje. I tu tkwi główny sekret. Kot uwielbia tego, kto potrafi uszanować jego przestrzeń, bo to oznacza, że przy tobie może być sobą. Bez strachu, bez presji, bez nachalności. A dla kota to najwyższe wyrażenie zaufania.
Gdy kot rozumie, że jego granice są szanowane, zaczyna otwierać się jeszcze bardziej. Ale zaufanie to nie tylko cisza i przestrzeń, to także wspólne działania. I tutaj główną drogą do kociego serca jest zabawa. Nie byle jaka, lecz taka, która budzi jego pradawny instynkt łowcy. Koty z natury są myśliwymi. Nawet najbardziej czuły domowy kot w sobie nosi ducha dzikiego drapieżnika. Dlatego zabawa to dla nich nie pusta rozrywka, lecz życiowa potrzeba wyrażania swojej natury. Kiedy bierzesz wędkę zabawkę, puszczasz laser albo turlasz piłeczkę, kot nie traktuje tego jak dziecięcej zabawy, ale jak prawdziwe polowanie. Zabawa zbliża was, bo w tej chwili stajesz się nie tylko człowiekiem, który daje jedzenie, ale partnerem, który dzieli z nim jego najgłębsze instynkty. Pamiętaj, kot uwielbia nie samą zabawkę, ale proces pogoni, chwytania i zwycięstwa. Pozwól mu złapać zdobycz na końcu zabawy, a będzie szczęśliwy. Ale jest i druga strona. Jeśli bawisz się nieprawidłowo, na przykład drażnisz kota zbyt długo albo nie pozwalasz mu złapać zabawki, zaufanie zaczyna się kruszyć. Pojawia się rozczarowanie, a łowiecki zapał zmienia się w irytację. Dlatego najważniejszy sekret brzmi: zabawa musi być uczciwa i pełna szacunku. To właśnie takie chwile sprawiają, że stajesz się dla kota ważnym sprzymierzeńcem. Wtedy widzi w tobie kogoś, kto rozumie jego naturę i dzieli z nim radość polowania. A to jeden z najpotężniejszych kroków do tego, by pupil zaczął cię naprawdę uwielbiać. Co ciekawe, głos to nie tylko narzędzie komunikacji, lecz także część codziennego rytuału. I tutaj kryje się kolejna tajemnica kociego przywiązania. Koty są prawdziwymi miłośnikami przyzwyczajeń. Porządek jest dla nich ważniejszy niż chaos, a stabilność cenniejsza niż najdroższe prezenty. Kot to istota nawyku. Dzieli świat na znane i bezpieczne oraz niejasne i niepokojące. Żyje w przestrzeni, gdzie liczy się przewidywalność. Jedzenie pojawia się w misce o stałej porze, opiekun wraca o tej samej godzinie, a ulubione miejsce przy oknie zawsze jest wolne. To nie kaprys, lecz głęboka potrzeba. Kiedy życie płynie według znanego scenariusza, kot jest spokojny, zadowolony i ufny. Ile razy zauważyłeś, że kot wcześniej wie, kiedy idziesz do kuchni, albo już czeka przy drzwiach na twój powrót do domu? Dostosowuje się do twojego rytmu i wplata go w swój system bezpieczeństwa. A gdy porządek zostaje zaburzony, karmienie się opóźnia, zabawa przepada, ulubione miejsce jest zajęte. Kot reaguje od razu, może się niepokoić, wołać, szukać albo nawet obrazić. W tym tkwi sekret. Stabilność dla kota jest cenniejsza niż zabawki czy smakołyki.
Liczą się rytuały, małe powtarzalne czynności, które czynią jego świat zrozumiałym. Karmienie o tej samej porze, wieczorna zabawa, spokojna chwila czułości przed snem. Te proste kroki stają się nie tylko nawykiem, ale fundamentem zaufania. Dlatego koty szczególnie lgną do ludzi, którzy tworzą dla nich przewidywalny rytm. W stabilności kot widzi troskę, a w rytuale dowód na to, że jego świat jest pod kontrolą. Dla człowieka to drobiazg, dla kota ma sygnał. Jestem bezpieczny, jestem w domu. Koty to mali łowcy ciepła. Potrafią spędzić cały dzień szukając idealnego kącika, gdzie jest ciepło, miękko i bezpiecznie. Może to być parapet w słońcu, miejsce przy kaloryferze albo starannie złożony koc. Ale najcenniejszym ciepłym miejscem często stają się kolana opiekuna. Dla kota ciepło to nie tylko komfort, to symbol życia, bezpieczeństwa i harmonii. W naturze koty wybierały ciepłe kryjówki, by zachować energię i czuć się chronione. Ten instynkt pozostał do dziś. Gdy kot kładzie się na kolanach, nie tylko szuka wygody, ale jakby mówił: jesteś moją ochroną, przy tobie mogę się rozluźnić. Co ciekawe, kot rzadko wybiera miejsce przypadkowo. Jeśli przyszedł właśnie do ciebie, znaczy, że ufa i czuje się spokojnie obok. Twoje ciepło, równy oddech i zapach stają się dla niego naturalnym schronieniem. I w tej chwili rodzi się wyjątkowa więź. Kot nie tylko leży na kolanach, on wpuszcza cię do swojego kręgu zaufania. Miękkie koce, poduszki i pledy też mają znaczenie. Koty lubią powierzchnie, które pachną opiekunem i tworzą poczucie przytulności. To kolejny powód, dla którego tak chętnie wskakują do łóżka albo układają się na ubraniach. Liczy się dla nich nie tylko ciepło, ale i twoja bliskość. Sekret jest prosty. Jeśli chcesz, by kot cię uwielbiał, pozwól mu wybierać te ciepłe miejsca i dziel się nimi z nim. Połóż miękki koc, usiądź z książką, daj mu szansę ułożyć się obok. Dla niego to nie tylko odpoczynek, ale dowód, że przy tobie naprawdę czuje się dobrze. Kot to niezwykłe stworzenie, które jakby umiało czytać między wierszami. Nie potrzebuje słów, by zrozumieć, co dzieje się w środku. Kiedy wracasz do domu po ciężkim dniu, zmęczony, zirytowany albo wyczerpany, kot reaguje pierwszy. Już wita cię przy drzwiach, patrzy uważnie, a potem wybiera zachowanie. Jedne koty cicho kładą się obok, inne zaczynają mruczeć, jeszcze inne po prostu siedzą w pobliżu, tworząc poczucie obecności. To jego sposób na powiedzenie: czuję twój nastrój, jestem obok. Tak samo i radość nie umyka jego uwadze. W dni, kiedy się śmiejesz, poruszasz lekko i beztrosko, kot staje się bardziej aktywny. Biega po mieszkaniu, przynosi zabawki, nadstawia głowę do głaskania. Jego energia odbija twoją własną, jak lustro, w którym widać, co czuje opiekun. Naukowcy zauważają, że koty wyczuwają intonację głosu, wyraz twarzy, a nawet zapach, który zmienia się zależnie od emocji człowieka. Ale gdy odłożyć naukę, zostaje prosta prawda.
Kot widzi nas prawdziwych i właśnie na to reaguje. Nie odwraca się od smutku i nie przechodzi obok radości. To dla nas przykład głębokiego współodczuwania. Często nie dostrzegamy emocji bliskich, spieszymy się, mówimy zdawkowe słowa. Kot pokazuje inaczej. Czasem najważniejsze to uchwycić nastrój i po prostu być obok. Nie słowami, a uwagą. Nie radami, a ciszą i ciepłem. I właśnie dlatego koty stają się dla wielu nie tylko pupilami, ale prawdziwymi towarzyszami życia. Uczą nas subtelnej sztuki empatii, dostrzegać więcej niż powiedziane jest na głos i odpowiadać nie na słowa, lecz na uczucia. Kot to nie tylko zwierzę, które mieszka obok człowieka. To jak gąbka, która wchłania jego nastrój i energię. Gdy w domu panuje spokój i harmonia, kot wygląda na pogodnego. Częściej mruczy, bawi się i spokojnie śpi. Ale jeśli opiekun jest ciągle rozdrażniony, nerwowy, mówi podniesionym tonem, kot czuje to całym sobą. Co ciekawe, takie przeżycia odbijają się nie tylko na zachowaniu, ale i na zdrowiu. Może stać się nerwowy, chować się, tracić apetyt albo rezygnować z zabawy. W cięższych przypadkach chroniczny stres prowadzi nawet do chorób, od problemów żołądkowych po osłabienie odporności. Jakby brał na siebie część trosk opiekuna. To przypomina nam o ważnej prawdzie. Nasz stan wewnętrzny bezpośrednio wpływa na tych, którzy są blisko. A jeśli dbamy o siebie, umiemy radzić sobie ze stresem, zachowujemy spokój, także kot obok staje się szczęśliwszy i zdrowszy. Okazuje się więc, że kot nie tylko czuje nasz nastrój, ale też reaguje na niego całym ciałem. I być może jednym z największych darów, jakie możemy mu dać, jest nasza własna harmonia. Czasem kot nie przynosi zabawek, nie prosi o jedzenie i nawet nie domaga się uwagi. Po prostu podchodzi i siada obok. Cicho, spokojnie, jakby mówił: jestem tutaj, nie potrzebuję niczego poza twoją obecnością. W tym milczącym geście kryje się ogromna siła. Człowiek ma w zwyczaju wypełniać ciszę słowami, czynnościami, ruchem. Wydaje nam się, że bez tego kontakt traci sens. Kot pokazuje odwrotnie. Prawdziwa bliskość nie wymaga słów. Czasem wystarczy podzielić jeden moment, jedną ciszę i więź staje się głębsza niż po dziesiątkach rozmów. Wspólna cisza z kotem to rodzaj medytacji. Siedzisz obok, słuchasz jego równego oddechu, czujesz lekkie ciepło. I nagle odkrywasz, że w środku robi się spokojniej. Znikają troski, myśli się porządkują, serce bije łagodniej. To prosta obecność uczy nas najważniejszego – być obok, znaczy już wspierać. I właśnie dlatego wielu nazywa koty cichymi terapeutami. Nie leczą słowami, nie dają rad, ale swoją obecnością tworzą atmosferę, w której łatwiej oddychać i prościej być sobą. A teraz chcę cię zapytać, czego nauczył cię twój kot? Może cierpliwości, uważności, umiejętności cieszenia się drobiazgami? Napisz o tym w komentarzach. Twoje historie pomogą innym lepiej zrozumieć swoich pupili.